Cześć kochani, Maciej Kulhawik z tej strony, a wy oglądacie vloga w czerwonych butach, który dokumentuje moją ścieżkę od bycia nikim do stania się legendarnym performerem. Dziś na swojej ścieżce obudziłem się w tym pięknym, królewskim mieszkanku w Gdańsku, w centrum Gdańska. Moja ekipa cała już poszła na śniadanie do restauracji, a że ja śniadań w restauracjach nie jadam, to zbieram rzeczy, które oni tutaj zostawili po mieszkaniu. No, ja idę sobie, kupię swoje migdały i owoce do Biedrony i zaraz się z nimi widzę. No i mówiłem, że zbieram zapomniane rzeczy po kolegach, a ja zostawiłem tą kamerę w mieszkaniu, wyszedłem i nie było mnie, nie było pani sprzątającej, nie mogłem się do nikogo dodzwonić, więc w międzyczasie poszedłem na halę targową i tam kupiłem sobie śniadanko, migdały, maliny i borówki amerykańskie. No i już idę do mojej ekipy, do restauracji, tam gdzie siedzą. A kuku, a wy co jedli?
My jemy zdrowe, pyszne śniadanie i kawę.
Omlecik pierwsza klasa.
Z warzywami.
Światowy.
I bułkę.
I kawę. Moi drodzy, moi mili, i moje śniadanie zaczyna się w tej chwili.
Nie słucham was, bo pracuję i nie mogę się skupić.
Kochani, dalej leje na dworze, ale jesteśmy w pięknej kawiarni, restauracji i tutaj sobie klikamy. O, odmowa była. Nie mogłem nawet za kawę swoją zapłacić. No to super. Ale na szczęście ten młody jegomość opłacił mój rachunek, więc wszystko w porządku. A teraz jedziemy do auta. Tam czeka na nas Kasia. Zaraz przyjedzie do nas wczorajszy Przemek i jedziemy nad morze. No to wczorajszy Przemek. Cześć Przemciu, pozdrowisz wszystkich fanów kanału Mać. Zapraszam serdecznie do środka.
W ogóle, gdzie to jest w ogóle miejsce? Nie, mówię, że oglądanie siebie to jest jedna z gorszych czynności, jaka się może przytrafić i pan vloger Maciej Kulhawik albo tak bardzo lubi siebie, albo tak dobrze się już z tym oswoił.
To pierwsze.
Jestem wielkim fanem patrzenia na siebie w kamerze.
A dzisiaj specjalnie dla was zawiązałem buty jeszcze tak na dwa razy, nie? Żeby tak mniej te sznurówki biły po oczach.
To miło bardzo.
Pakol, co jest?
Antek bez studiów technicznych?
I dociskam?
Mhm.
Lepiej nie siedź w samochodzie.
Pali.
Mamo, pozdrawiam. To tankowanie to już chyba będzie ostatnie to, co mnie czeka w życiu.
Leci! Już tłumaczę, do czego mi jest ten menadżer potrzebny. Dej. Ktoś musi trzymać tam guzik, bo inaczej nie leje.
Czuję się teraz jak twoja babcia w tramwaju, nie?
Komisyjnie sprawdzamy, czy szuramy po dnie. Dlaczego szuramy po asfalcie? Jesteśmy przeładowani, czy coś nam wisi?
Kurde, ale trochę mocno pada.
Chodźmy.
Z drzew pada. Dobra, idziemy, spacerujemy. Idziemy nad morze. No, mimo że pogoda nie jest zbyt szczególna, no to proszę, wychodzimy nad morze! A już w tym roku występowaliśmy nad morzem parę razy, nie? A ty, Przemek? Występowałeś z nami nad morzem parę razy.
Ja ani razu nie występowałem.
Nad morzem?
Tym bardziej nad morzem.
Idę nad morze. Morze. Jak jest nad morzem?
Pięknie.
Jak jest nad morzem?
Zimno.
Jak jest nad morzem?
Wieje.
Jezu, same negatywy.
Jak jest nad morzem?
Patrz, jak ładnie chmury ten szybko lecą, płyną.
Nie no, ale szukajcie pozytywów, zobaczcie jak ładnie.
Pięknie jest nad morzem!
Jakby to było słoneczko.
Mimo że pada. Morze zaliczone i witam was przy naszym stole konferencyjnym w pięknej restauracji, w tym pięknym właśnie hotelu Orle, w którym będziemy występować dzisiaj. Tu jeszcze trochę popracujemy, poczekamy na występ, a już o godzinie 19 pójdziemy się przygotowywać i zrobić światowe show. Długi, dziwnie tutaj sylabuję, długi dzień przed nami, bo prosto po występie będziemy wracać do Wrocławia. Więc w sumie nie wiem, kiedy ten filmik złożę, kiedy ten filmik wrzucę. No ale jakoś damy radę, nie ma, że nie ma, wiadomo.
Nie ma, że nie ma. I ta niepewność, czy on złoży ten filmik.
A co ty sądzisz na ten temat, książę?
Na ten temat, na który się nie mogę wypowiedzieć, bo to są tajne ustalenia?
Tak.
Myślę, że tak.
To Przemek, przed wyjściem może jakiegoś jeszcze soundbite'a tutaj nam zapuścisz, co?
Nie, już dzisiaj się wypstrykałem, wiesz, cały dzień w robocie, jeszcze teraz tutaj przy kawce, także...
A w robocie też musisz tak błyskotliwie odpowiadać, jak tu do kamery?
Ja muszę, bo to mnie napędza, wiesz.
Także no, z tego żyję, nie?
A opowiesz nam wszystkim widzom, skąd masz tyle sił witalnych w sobie?
12 lat oglądania Klanu mnie do tego <laughs> zahartowało mnie.
24.
Miło było poznać, powodzenia dzisiaj tam, wiesz, szerokiej drogi, cześć Kasia.
Hejka.
Dzisiaj mamy życie gwiazdy.
Co? Pa, Przemek. Wychodzimy, Kasia?
No.
Czas na nas, idziemy się przygotowywać do pokazu. Czas robić świat?
Czas robić świat.
No i dzisiaj tutaj przygotowujemy się do pokazu. Ja muszę obciąć paznokcie, bo jak jadłem te borówki rano, to mam wszystko czarne. A no, tu się przygotujemy i zaraz schodzimy na dół zjeść, wypić kawę, bo taką zamułę złapaliśmy tam w restauracji hotelowej. Jezu, każdy po kolei. Wypijemy mocną kawę, zjemy coś pysznego i robimy świat! No kochani, informacja na szybko, ja już się tutaj ubieram. Ale okazuje się, że nie ma nagłośnienia na sali. Co prawda, chyba my powinniśmy byli je wziąć, ale tego niestety nie zakonotowaliśmy. No dobra, nasza wina. Nie mamy nagłośnienia. Ja wiem, że se tam poradzę na sali, krzycząc do ludzi dzięki mojemu bajecznemu doświadczeniu streetowemu, ale kurde. No nie lubię, jak coś mnie zaskakuje. Ja tu muszę mieć w walizce wszystko idealnie poukładane, jak jest jakaś sytuacja, która mnie zaskakuje, to nie do końca mi się podoba, no ale dobra, będziemy gasić tutaj ogień na bieżąco. Idę jeść, przygotowany do występu jestem, zobaczymy, jak to wygląda, jak wygląda sala, czy mnie będzie dobrze słychać, widać. No i zrobię tam świat, no co, czemu nie? Dobra, kochani, nie jest tak źle, zjedliśmy na szybko, pijemy pyszną kawkę. Audio jednak będzie w pokazie. Audio będzie w pokazie, nie będzie mojego nagłośnienia, no ale dam radę, dam radę, dam radę. Będę mówił głośno, będę mówił dobrze, będę mówił szybko, bo walę kawę. Będzie pięknie, zrobię świat. A jak będzie paruwa, to się pierwsi dowiecie dlaczego.
Przed Państwem Maciej Kulhawik.
Spoko, kochani, wygląda znajomo? No to już tłumaczę.
Nie wiem, coś nie siedziało tam.
Ale siedział pokaz?
Pokaz siedział, ale zdjęcia nie siedziały, ani filmiki nie siedziały moje.
Tego nie puszczamy. Nie wiem.
Nie wiem, że nie wyszły, ale po prostu dupy nie urywają, no.
Fantastycznie było. Co ona tam? Bardzo było dobrze. Zbieramy się szybko i rura w trasę, jedziemy do Wrocławia.
Skończyłem pokaz na dole. Jak było, widzieliście, bo co? Bo Kasia coś tam kręciła chyba. Tak mi się wydaje.
Ja nie, to Antek.
Aha, dobra, ktoś kręcił tym futrem. A fajnie, było zupełnie inna atmosfera, ale super, fajnie ludzie reagowali. Bardzo luźna, fajna atmosfera. Teraz się tutaj przebieramy, zbieramy to wszystko i lecimy rura do Wrocławia. Jedziemy, bo czekają nas jutro. No, czeka nas jutro ciekawy dzień ciężkiej pracy, ale to zobaczycie jutro. No, a teraz czeka nas droga, długa droga do domu. A to jest nasz piękny kierowca. Kochani, to będzie wieczorny update, bo już zawijamy się z tej imprezy. Jedziemy zaraz dalej w trasę do Wrocławia. I nie wiem, jak my ogarniemy ten dzień, nie wiem jak... Nie wiem. Po to mamy trzech kierowców, żeby dojechać. No to nie jest aż tak strasznie daleko. Google pokazuje 5 godzin. Jak będziemy jechać spokojnie, będziemy jechać 6. Ja tak się nie za dobrze czuję po wczorajszych wojażach z żołądkiem, ale no dobra, nie jest aż tak źle. Damy radę chyba. O, nasz piękny kierowca idzie. Gotowy? A taki insight w tym wieczornym update'cie mam dla was, że zawsze marzyłem o tym, żeby występować codziennie, a jak teraz występujemy codziennie i codziennie jesteśmy w innym miejscu i rzeczywiście to życie jest takie szybkie i intensywne. O, ładnie coś strzeliło. To nie ma kiedy się zatrzymać i kiedy spojrzeć w tył i zobaczyć, ile już zostało zrobione. A to też jest bardzo ważne. Kurde, tego mi brakuje, bo codziennie robimy, występujemy, ludzie są wspaniale, zadowoleni, napotykamy na problemy, takie jak brak dzisiaj sprzętu nagłaśniającego, ale poradziliśmy sobie z tym wspaniale. Dziękuję bardzo. Fajnie było? Dziękuję. No i elegancko. Poradziliśmy sobie z tym wspaniale, wpinając się tutaj w jakieś PA z sufitu. Codziennie natrafiamy na problemy, które rozwiązujemy. Wiem, że dzięki tym problemom rośniemy i dzięki właśnie pokonywaniu tych przeciwności i robieniu tego, co jest nieprzyjemne i coś, co sprawia nam jakiś opór. Dzięki temu rośniemy, ale mam nadzieję, że już niedługo, jak skończy się ta seria, bo jeszcze jutro robimy ważne rzeczy we Wrocławiu, w czwartek występujemy w Łodzi, w piątek wracamy do Wrocławia, w sobotę występujemy w Legnicy i będzie parę dni przerwy i wtedy będę mógł siąść, odetchnąć, spojrzeć w tył, zobaczyć, ile już zostało zrobione, ile osiągnęliśmy i ile jeszcze pracy przed nami, żeby stać się tą legendą. Tak bym to widział, kochani. A teraz zbieram się do samochodu i będę zaraz montował ten film w trasie do Wrocławia. Bardzo intensywny okres. Ale to chyba dobrze. Do zobaczenia. Cześć!